Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Esu, jest ze mną Maciek i Magda.
Hello!
Maciek, mów do mnie.
Ja się cieszę.
Mm.
On ma pusto.
Nie powiem, co zrobiłem, po prostu coś z wodą, nieważne. Moja klawiatura jest mokra teraz.
Wy wytrysnąłeś?
<laughs> Cześć wszystkim.
Dobrze, że powiedziałeś, że z wodą, wiesz?
Z wodą, z wodą, to była woda, wszystko w porządku.
Aha.
Teraz muszę jakoś...
Maciek, tylko potem mi nie pyskuj. Tak jak ostatnio.
Ja pozbieram ziemniaki.
Da się wysać klawiatury wody?
Wysrać?
Odkurzacze. <laughs>
Zaraz dalej obleję, nie rób tak. <laughs> Szczególnie jak piję.
<laughs> Wy...
Jesteście straszni. Ja będę spełniać swoje ambicje zaraz.
Wypuścić wszystkie kurczaki!
Ani się waż!
Dlaczego?
Esu!
Dlaczego po lewej stronie, yy, przepraszam, po prawej stronie są tylko śmierci mojej i Esa?
Kurczaki, uciekajcie!
Dlaczego nie ma tam Magdy? Oszustwo.
Czytuję.
Bo ja jeszcze nie zginęłam.
Tak?
Wolność jest przed wami, uciekajcie!
Porażające.
Serio?
Uciekajcie, tak naprawdę Maciek chce was ugotować.
A ja się skopuję do dołu, o.
Eee.
Bo mnie ciekawi, co tam dają.
Dobra, jakie mam plany na ten bezwartościowy odcinek?
To wy mieliście mieć plany. Ja powiedziałam, że tym razem wy planujecie.
<laughs>
A.
Dlaczego mieliśmy mieć plany? My nigdy nie mamy planów.
Rozdzielamy się?
Bo wy jesteście mężczyznami, powinniście mieć pierwsze słowo, ale jak zwykle okazuje się, że to ja jestem mężczyzną, więc tym razem ja chciałam dać, żebyście się wy wykazali. Boże, jakie to było.
No więc moje pierwsze słowo brzmi, niech Magda wymyśli plan.
Mhm.
Ja sobie kopię w dół, a wy sobie róbcie, co tam chcecie.
To ja ci skoczę na głowę. Okej?
A chcesz marchewką?
Sorry, też mam marchewki. Też się umiem nimi bronić.
Masz, tu ci, tu ci rzuciłam marchewkę, trzymaj sobie ją.
Ja ewentualnie mogę oblać klawiaturę wodą.
<laughs> Bardzo kreatywne i twórcze zajęcie.
Znowu!
Niezłe, nie? Jeszcze tego na YouTubie nie było.
Właśnie, Maciej, jaką ty masz klawiaturę? Bo ja poszukuję dobrej klawiatury obecnie, bo moja jest niedobra.
Mm, e, moja klawiatura została kupiona, poczekaj, jakieś trzynaście lat temu.
A masz... E...
Esu, co ty tu robisz?
No, kopię. Kopę.
Co masz? Co masz? Co masz?
Jak ty...
Masz tą klawiaturę taką, co okruszki wpadają do niej i potem się robi z tego chleb?
E, no, coś takiego.
Spoko.
E, czasem mam taki, znaczy czasami coś mnie bierze i biorę sobie tą od, klawiaturę, odwracam do góry nogami i stukam taki, potrząsam nią, to wypada z niej...
I, ty, i, wte, i wtedy ty ją bierzesz. Cześć, żart.
Co?
No, powiedziałeś, że coś mnie bierze, odwracam klawiaturę od tyłu i powiedziałem, że ty ją bierzesz.
A.
Esu, to nie ta seria.
<laughs> A, okej.
Boże, ostatnio oglądałam twojego Dead Space'a z Kamilem. Wy tam straszni byliście.
Okay. <laughs>
Cóż, domyślam się. Wszędzie gdzieś z esu jest strasznie. Co ja oglądałem zapis live'a, gdzie śpiewał jakieś dziwne piosenki.
Czemu dziwne?
Wystarczy, że ja ostatni odcinek nasz obejrzałam.
To są bardzo klasyczne.
Nie no, ja rozumiem, że bardzo klasyczne, a w twoim wykonaniu są bardzo dziwne.
<laughs> Są bardzo oryginalne, tak to się nazywa, kolego.
Idziesz na dół? A idź.
Jasne.
Tak.
Mam za mało troszkę tego, jednak tutaj...
Widzom ostatnio się spodobał wasz mleczny start.
<laughs> Mleczny start. A to jest zajebiste, to jest hasło tej serii.
Mleczny start!
O Jezu.
Maciej!
Prawie jakbyś to mlekiem robił.
Kaszką.
Przestań, Chryste.
Boże, weź nim.
Nie, w sumie możesz tak robić. To muzyka dla moich uszu.
Nie, nie chcę znać waszych gustów muzycznych, nie. Boże, dlaczego ja się zgodziłam na serię z wami?
Chore.
Jeden Maciek jest straszny, ale dwóch Maćków to już jest straszne.
Dwóch Maćków.
Esu, pochodnie mi się skończyły. Pożycz trochę. W ogóle gdzie ty jesteś?
To jest straszne, bo zawsze jak tak robię, to muszę klękać przed mikrofonem. To <laughs> wygląda strasznie.
O Jezu.
Jakby się mu oświadczał. Bo nie mogę się schylić, bo kiedy się schylę, to mi się woda wyleje na klawiaturę, jak to też zresztą się stało.
Je...
<laughs> Um,
To tak jakbyś pompował ten mikrofon, co?
w związku z czym muszę jakby się, muszę jakby e, uklęknąć, ustawić tak szyję przy tym, przy mikrofonie i zacząć gulgotać.
Pompował. O, otworzyć usta i starać się wszystko połknąć jak yy, dorosła dziewczynka.
Znaczy nie, tak naprawdę to y, czytałem po prostu taki zabieg, to jest taki zabieg na internecie, że jak chcesz skupić uwagę widza, to musisz zacząć gulgotać.
Zabieg.
To zdecydowanie pomaga. Y, podobno za granicą, zagraniczni... Halo?
No, słuchamy cię cały czas.
Halo?
O, myślałem, że mi zerwało. Podobno za granicą zagraniczni, zagraniczni youtuberzy już dawno opanowali tą praktykę i średnio raz na pięć minut zagulgotają na filmiku i to, i to podnosi im wyświetlenia o sto tysięcy w górę za każdym razem.
<laughs> Naprawdę?
Świetnie.
Tak, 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 tak. Gulgotanie to jest klucz do sukcesu.
Lol.
Dobrze, mamy... Aha, już wiem, gdzie, skąd Esu się znalazł.
Słyszałem, że też niektórzy youtuberzy zaczynają już opanowywać nowe techniki, bo gulgotanie już za granicą u nas właśnie dociera to zawsze dużo później, nie? Do tego u nas teraz się będzie gulgotać. A y, podobno za granicą też y, wpadli na pomysł, żeby y, jakby mówić posługując się burknięć, burknięciami brzucha.
Gulgotaniem.
I to podobno też strasznie skupiało uwagę widzów, w związku z czym e, wyświetlenia rosły i rosły.
Yes.
Tak, tak, tak.
Maciek, ale ja pragnę stwierdzić, że C T S G już dawno gurgotał.
No wiem, dlatego że on jednak interesował się tymi trendami, które pojawiają. <laughs> Dobra, pierdzielę, bez sensu dosyć tego.
<laughs> Ja myślę, że to dobra teoria.
Maciek, to tak jak zawsze, jak to kurczaki moje wypuścił.
O, mam lapis.
A nie, o, to zbieraj.
Ale to jest, to jest dobra teoria.
A ja wracam na górę, bo mi się... Góra, bo mi się kilof kończy. Maciek, dlaczego ty biegasz?
Nie wiem.
Maciek, nie biegaj. Nie wolno.
Maciek, gdzie jest moje żelazo?
Maciek, przestań.
Jest też teoria spiskowa, która głosi, że najpierw powstał hejt, a dopiero potem lajki.
Najpierw hejt, a potem lajki? Jak to? Jakie lajki?
Tak. Że na początku, kiedy Bóg stworzył YouTube'a, były same dislajki i sami hejterzy.
No.
A potem um, podobno pojawił się tajemniczy Mesjasz, e, właśnie taki YouTube'owy, który zbawił YouTube'a i dzięki niemu mamy teraz lajki, które pokonały siłą, e, siłę, siłę grzechu, czyli dislike'ów i hejterów.
Świetnie.
Okej.
Chciałem powiedzieć, że znalazłem ten dungeon room, czy jak to się nazywa, ze skrzynkami.
Tak stworzył.
To, gdzie, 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 gdzie? Ja tam chcę, ja tam chcę.
Sorry, wszystkie rzeczy moje.
Spadaj, idę sobie pokopam dalej.
<laughs> Ale możesz tego Moss Stone'a, czy jak to się nazywa, pokopać.
Nie chcę, bo mi się nie podoba.
Jak to nie?
No nie.
Jest zielony i przywraca życie, jak się go zje.
To jak Shrek.
O.
Shrek też przywraca życie?
Tak.
Dobra, pokopany, zrobię z tego sobie dom. Dziękuję. Dobranoc. Czy...
A no fakt, my jeszcze domów nie mamy. Ostatnio widzowie mówili, żebyśmy...
Po co nam domy? My tu w ogóle nie śpimy.
Ale żebyśmy sobie właśnie zrobili... O, a ja znalazłam sobie basenik. O. Ja mam basenik. Maciek, chodź tu, jacuzzi dla ciebie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
W sensie ten taki basenik
Pobiegam do przodu.
Tam po tych schodach, co
szpitalny, co się do niego sika.
O, to lepiej, jeszcze lepiej.
robiło.
Ja obok ciebie przebiegłem, pobiegłem gdzieś w głąb jaskiń. Już teraz nie wiem totalnie, gdzie jestem.
No to, to sobie teraz wróć, ja sobie tutaj żelazo kopam.
Ale Maciek śmieszny. Dobra. To, to, był, to był ten Gulgot?
Nie, to jest jeszcze...
<laughs> Właśnie miałam pokrzyczeć.
Gulgot z głębin?
Nie, Gulgot to trzeba, wiesz, mieć wodę jednak w zapasie, bo niektórzy właśnie um, youtuberzy zagraniczni specjalnie instalowali sobie syntetyczne, dodatkowe ślinianki, które produkowały więcej śliny i przez to ich paszcza zapełniała się dużo, dużo szybciej, a dzięki temu mogli produkować więcej płynów, którymi mogli gulgotać właśnie i dzięki temu rosły im suby.
Co ty pierdzielisz? O czym ja w ogóle słucham? Chyba suty.
Suty też. Podobno gulgotanie właśnie um, wzmaga, wzmaga produkcję, produkcję hormonów.
Wpływa na ro rozrost.
<laughs> Wzmaga narost?
<laughs> Produkcję mle mleka u mężczyzn.
Nie! Ej!
Znowu się nie znajduję w tym odcinku.
<laughs>
Ja tu tylko jestem.
Mlek dziewiczy. To jest mlek, mleko, mle, mlek?
Mleko dziewiczne?
Laktacja to się nazywa. O Jezu.
Mlek.
O Boże.
Straszne. Ale tutaj... W... Nie, ja wciąż mam wrażenie, że ja tutaj chodzę po randomowo wygenerowanej mapie. Czy wy też macie takie wrażenie?
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście. O, Macieja widzę, jestem w niebie. To, to znaczy znalazłem się.
Znalazłem kopalnię. Dziękuję.
Zaraz, bo Esu poszedł gdzieś tam na dół. Czekaj, o tu trzeba proświetlać, to tu Esa nie było.
Ej, tu jest redstone.
Esu, you're a
Jak ty kopalnię znalazłeś?
No, znalazłem kopalnię taką wygenerowaną losowo.
firework.
Zapraszam tepać do mnie.
Opuszczoną. Nie będę się tepać, idę sobie.
Hańba.
O, a tutaj ja byłam. Ma- Maciek!
Maciek.
No.
Bo ja nie nadążam za tobą.
No.
Esu, poszedłeś na lewo czy na prawo?
E, skąd? Patrząc.
Na rozstaju dróg, tam gdzie była woda i stał dobry Bóg.
Na rozstaju dróg stoi
Druk. Stoi młody
Oj, dobry
dobry duch.
Bóg.
Bóg.
Ale tam nie było duch? <laughs> Nieważne.
Duch. Duch Święty.
Ale nie, duch musi być.
Maćku, tam było.
Duch musi właśnie uświęcać.
Tam.
Tak, dlatego że e, czasami jest e, duch wewnątrz.
Tak.
A czasem z zewnątrz.
I on wskaże ci drogę.
A czasem na zewnątrz. No właśnie.
No to właśnie tu masz odpowiedź. On wskaże ci drogę, więc mnie teraz musisz znaleźć.
Dobrze, muszę poczuć siłę ducha.
Znalazłem kobla.
Magda musi się skoncentrować i poczuć siłę ducha. Poczuj siłę ducha. Poczuj go wewnątrz. Co to jest? O, pokonałem go.
Boże, nie chcę wiedzieć.
Czy to było to gulgotanie?
Nie, to była walka z... Jak to się nazywa? Spider.
Znalazłem diaksy, jeśli kogoś to interesuje.
Z Krzysztofem?
Kopię. <laughs> Sheo jedenaście.
Ezu, ścina cię. A ty co tu robisz?
Nie, o nie, zmarnowałem diaksa.
Znowu skrzynkę obtegował barbarzyńca jeden.
Bo ja potrzebuję jedzenia, wiecie?
Zmarnowałem diaksa, kopałem go kamiennym kilofem. Żal mi, żal, żal mi siebie.
Świetnie.
To nie...
To było celowe.
Nie, właśnie nie, chciałem go...
Ale ja mówię, że to było celowe, bo rozwaliłem creepera.
Wiem.
A.
O, ja chcę.
Żeby nie było, że jestem jakąś, wiesz...
Jakimś ćwokiem.
Lamerem.
Gdzie ty jesteś, Magda?
Lamerem.
Ja na prawo poszłam.
Co jest kuźwa z
Maciej, tu.
Tutaj są diamenty, nie zbierasz?
tym?
Zbieram, tylko musiałam oświetlić, zobaczyć na creepera. Wiesz, jakie to byłoby żenujące, gdybym wykopała diament, a za mną wybuchł creeper, który by rozsadził ten diament?
To byłby niezły żal, potwierdzam.
No właśnie.
Esu, powiedz mi, czy ty jesteś gdzieś blisko spawna?
Nie.
Nie, raczej nie.
No, szkoda. Bo jak, jakbyś był blisko spawna, to coś czuję, że Magdę nawiedziłby wtedy duch i znalazłoby się na spawnie.
Szczerze wątpię.
<laughs> Dzięki, Maciej.
Pewnie tak. Już cztery spawnery rozwaliłem od tej pory.
Maciej, yy, Boże Maciej.
Ja, zro- ja rozwaliłem jeden.
<laughs>
Boże, co tu robi jajko kury? Esu, czy ty wszędzie swoje kury musisz zabierać?
Przepraszam, to moje.
A, a przepraszam, nie wiedziałam, że ty jajka znosisz, wybacz.
Esu czasami składa jaja, to prawda.
A...
Potem, potem rodzą się z tego małe wiwerny.
<laughs> Jak, jak jestem w wielkim stresie, to to robię.
No, niestety.
Okej. Esu, a ty przynajmniej pamiętasz, czyje ty spawnery zabijasz, bo, bo to do zadań nam jest potrzebne.
Pająków.
Tylko pająk.
Ja zabiłem, ja zabiłem pająka też.
Pająków. Pająków jaskiniowych w zasadzie tylko, tych takich zielonych, co wkurwiają od, od tru, tru,
Pachą, pachąków.
Pachąg.
truciem.
Maciej, zgubiłem.
Pachołków.
Zgubiłeś mnie.
Pachąków.
Pachołków.
Pachąk. <laughs> Nie słyszałeś o pachąku?
Co to jest pachąg?
Wiesz, co jest pachąk? To jest jak, ym, jak jest chłop na wsi yy, i ten chłop na wsi mieszka obok gniazda jakichś randomowych pająków.
Co to jest?
No powiedzmy taki pająk, yy, no taki zwykły pająk, taki pajączek, który sobie na ścianie żyje.
Kurna. I jaskiniowy na przykład.
Yy, nie, taki co sobie na ścianie, taki malutki co sobie na ścianie żyje. Taki tam, chude nóżki, te sprawy. No więc jak ten wieśniak mieszka obok tego, yy, tego, na wieśniaka inaczej się mówi chłop, tak?
Kosiarz.
Tak. W związku z czym, jak wieśniak mieszka obok tych pająków, to jest y, taka możliwość, że pająk przypadkiem wejdzie mu w odbyt. I wtedy pająk przechodzi transformację i powstaje pachąk. To jest coś w stylu pająka z głową człowieka. On wtedy, wtedy człowiek
Ale pa pachąk to powinien transformować po wejściu pod pachę.
E, pachąg za tobą leci, Maciej.
blisko, <laughs> blisko, blisko, ale jednak nie. Widzisz, bo to polega na tym, że, że człowiek musi potem, znaczy potem pająk musi wyjść, bo on wchodzi przez odbyt, tak?
Czego on teraz na mnie leci? Maciej!
On musi jakoś wyjść, żeby być tym pachąkiem, nie?
Ustami.
No więc człowiek, nie, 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 a, a widzisz, widzisz, i to jest właśnie ta sytuacja z pachami, bo więc człowiek, żeby urodzić pachąka, musi się wypocić.
Jesteście
I on się bardzo mocno poci, poci, pachą głównie, takie...
Pachąk się poci czy drwal ten? Znaczy chłop.
Yy, Chłop, ale pachą, jego pachą, pacha chłopa, rozumiesz?
A, okej, no, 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 no.
No, więc, więc on się y, poci tą pachą.
My tu byli? Byli.
Y, no i potem y, ten pająk wychodzi mu przez pępek. Ale on musi najpierw specjalnie się wypocić pachą, dlatego prawie jak w Matrixie, dokładnie, skąd wiesz?
To prawie jak w Matrixie. Bo...
Jesteś konspirantem, tak?
Bo jestem pachongiem.
<laughs> Więc jednak, ty zasrana szujo.
<laughs>
Ty masz jakieś żarcie, kobieto?
Znajdźmy dzisiaj prawdę o Esie.
Nie zabijaj. <laughs> Jestem taki jak ty.
Kobieto, masz jakieś... Eee, nie zdradzaj nas, bracie. Ej, oddaj mi jakieś, kobieto, oddaj mi jakieś żarcie, proszę.
Zapraszam serdecznie do
Proszę, mężczyzno.
Dziękuję.
bicia kolejnych pachonków, które są tutaj w tej jaskini.
My nie wiemy, gdzie ty jesteś. My sobie zwiedzamy nowe.
Weźcie się do mnie tepnijcie, no bądźcie dobrzy.
Nie. Maciek.
Pały. Wstyd mi za was. Nie mam już pochodni, chodzę w ciemności, kończy mi się kill off.
Ale widzisz, Magda. Widzisz, Magda, to, że jesz marchewki i że rzucasz marchewki, też jest podejrzane troszeczkę, wiesz?
Co ty chcesz, Maciek?
Jesteś pachongiem.
Dlatego, <laughs> nie, nie.
Zgryz, jestem królikiem.
Nie, nie, dlatego, że rzekomo ostatnio wśród Steve'ów e, rozpowszechniła się tendencja do, e, poczekaj, do Steve'ów, no tych takich ludzików minecraftowych, do wcierania sobie przecieru z marchewki e, w, nie, nie, w
Wśród kogo? Steve'ów. W odbyt.
Sutki.
okolice e, warg.
A to ja słyszałam, że jak banana w zęby wcierasz, to się robi
Których?
Którychkolwiek.
białe. Dlaczego jej utracono połączenie?
Magda, wcierasz, wcierasz banana w zęby?
<laughs> Do...
O co chodzi? To brzmi strasznie.
<laughs> No, to brzmi strasznie. E, zabiłem nietoperza, czy to się liczy jako jakieś zadanie?
Tak.
Myślę, że coś można
Musisz zabić ich dwudziestu.
Cholera, to zrobię razy dwa i już.
potem urodzić dziecko.
Pępkiem.
Pępkiem albo ewentualnie kawałkiem nozdrzy.
Nie mogę wejść na własny serwer, super.
Dobra, ja się do was tepam. Kto jest przy tym? A.
Niech zgadnę.
Maciej, bo mnie nie ma na serwerze.
Niech zgadnę. Bad login.
Serio? Nie.
Nie, Jawa coś tam, bla bla bla.
O, jeszcze lepiej. <laughs> Su, przybij piątkę z Magdą.
No. Tak. Wiem, co czujesz. Maciek, gdzie jest spawn?
Dzięki.
Powiedz mi. Maciek, nie zostawiaj mnie tutaj.
Spawn jest tam, gdzie stoi... Ja wpiszę spawn. Poczekaj. Spawn. Jestem na spawnie. Możesz do mnie przyjść.
Dobrze. Ja mam bardzo dużo rzeczy, muszę je teraz odnieść. Do której skrzyni? O, coś się stało z serwerem.
Co się stało?
Nie mogę otworzyć żadnych skrzyń.
O, ja też. O, teraz mogę.
Wow, ale zlagowało. Oj, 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 oj.
No to teraz może będę mogła dopiero wejść.
No, próbuj, próbuj.
Powiedz mi, Esu, dlaczego w życiu podjąłeś tą decyzję?
Tak, teraz będę mogła.
Ona była ciężka.
Była ciężka, ale musiałem ją podjąć.
Tak sądzisz? Że to był wybór nieodwracalny.
Tak.
Stwierdziłeś, że jeżeli jej nie podejmiesz, to możesz stracić coś, na czym ci najbardziej zależy.
Tak. Sutki.
Sutki. A więc jednak, to prawda. Słyszałem legendę o wykradaczu sutków.
Potwierdzone info. <laughs>
Słyszałem, że rekiny morskie, są jakieś inne rekiny jak nie morskie? Nieważne, rekiny mają...
Są jeszcze bagienne.
E, tak, e, więc rekiny, więc <laughs> rekiny morskie, wyobraźcie sobie, mają tendencję do właśnie odgryzania sutków marynarzom.
W niektórych grach.
Dlatego często jest tak, że marynarz wraca z rejsu i nie ma jednego sutka.
A słyszałem o tym.
Cześć o tym.
To nie żart.
To nie żart.
Nie.
To nie żart, to nie żart, coś tam. Była jakaś taka piosenka? Nie, pewnie nie.
To była twoja piosenka.
Tak? A możliwe.
Dobra, palę koblem. E, nie wiem, chyba Magdę wywaliło z konfy.
Tak?
Tak mi się wydaje. Chyba by
Co?
Madzik...
już coś, chyba by coś już powiedziała do tej pory.
Nie, żyje coś, żyje. Żyjesz, Mag?
Ale co ja mam powiedzieć wam? Ja cały czas tutaj jestem, tylko ja was nie
O, żyje.
A.
słuchałam tak przez chwilę, bo fascynowały mnie kurczaki.
Możecie mi wyjaśnić jedną małą zależność? Dlaczego jak wchodzimy zawsze na ten spawn, to leży tu mnóstwo jajek? Czy my jesteśmy w jakimś burdelu?
I jajek.
<laughs> A co mają jajka do burdelu, że ja się zapytam?
No nie wiem, wcale nie wiem, co mają.
Dokładnie. Skąd, skąd to wiesz? <laughs>
A, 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 chytrusku, ja nic nie wiem.
A, a. Nie, niewygodne pytania, słuchamy, słuchamy.
<laughs>
Nie, ja, ja się stąd wykopuję od was. Nie chcę, nie chcę, nie, tam nie wolno.
Nie, od, nie odgryziesz się teraz za pachonka. Nie myśl sobie, odkryliśmy twoją prawdziwą tajemnicę, nie zatuszujesz tego.
<laughs> Już ludzie nie pamiętają. Nie będzie tej dramy.
O, ja wiem.
<laughs>
<laughs> Nie martw się.
Nie będzie pachonków.
Gdzie jest kuźwa moje trzysta baniek?
Mroczny wibrator cię jeszcze dopadnie.
Jezu. Skąd mogę wziąć drewno? Świetnie, jest tutaj. Dobrze, na badyle poproszę.
Masz chyba dwa staki. Badyle też tam gdzieś są.
Jest jakiś plan?
Badyle. Czekaj, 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 zanim mnie zabijesz.
Zrodziłeś w bólu kurczaka. Ciesz się.
On już jednego urodził przed nagraniem, wiesz?
Bardzo bolało, chociaż było to cesarskie cięcie.
<laughs> Nie wiem, ja nic chciał.
Jajeczne cięcie chyba, co?
Co?
Jajeczne cięcie. Tak jak makaron, takie pięciojajeczne.
Jajeczne cięcie?
Słucham? <laughs> O...
Coś takiego jak wazektomia, tylko inaczej.
To jest wcale nieprzyjemne, naprawdę.
<laughs>
Zaraz mnie coś zacznie boleć, a to już nie będzie w ogóle fajne.
Gdzie się da na to zapisać?
Musisz, musisz...
Chociażby u mnie, ja ci, ja ci to zrobię, tak wiesz.
Ja myślę, że duch musi wskazać ci drogę.
Nieodpłatnie.
Gratis.
Jak to mówił pewien um, bohater Machinimy, musisz czuć, a zarazem nie czuć. Być pełny, a zarazem pusty.
Kto był tym bohaterem?
Węgiel znalazłem, wow, jestem w niebie. A może w piekle?
To może ja wam opowiem, że mam trzy bułki. Może kogoś to zainteresuje.
A z czym?
Jak wsadzisz bułkę jajko, to...
E, to jest bułka posmarowana nożem z chlebem.
A no tak, toż to student, zapomniałam. Niestety moje dobre czasy studenckie minęły.
Jakie?
Dobre czasy studenckie.
Okej.
Dziab, dziab, dziab. Dobrze. E, powiedzcie mi, czy ktoś z was, w zasadzie to jest pytanie całkowicie retoryczne, czy ktoś z was nastawił jakiś timer przy rozpoczęciu nagrywania?
Tak.
E, tak. Maciek.
Ile jest minut?
Nie, żartowałem, nic nie ustawiłem.
<laughs>
A, no tak. <laughs>
Dobra, jakieś dwadzieścia minut.
No, korzystałem, że jest jakieś teraz, no, ja wiem, z pięćdziesiąt.
Z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden.
Ja, ja się dokopuję, słuchajcie, na samą górę i ja tu ocaleję i ja nas uratuję, zobaczycie. O. No to, to wszystko będzie ja.
Magda szuka słońca.
A właśnie, a może by zacząć kopać w górę? Co wy na to?
A może jednak w dół, bo jednak tak od
Innowacja. Innowacja.
Ale w dół się nie wykopiemy.
dołu jest ciekawiej niż od góry, wiesz? Chociaż zależy co...
Tego jeszcze na YouTube nie było. Kopać w górę.
Właśnie, to jest bardzo oryginalny pomysł.
To jest muzyczka, muzyczka innowacji.
Uważam.
Rozumiecie? Taka musi się pojawić zawsze, jak jest innowacja.
Pomysłowy, do...
A nie lepsze takie dum dum dum.
Pomysłowy Dobromir.
Nie, dum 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 jest takie, wiesz, bardzo tragiczne, a to jest taka nietragiczna innowacja.
Haremowe.
To jest taka innowacja w sensie
Jezus, jaki świetny pomysł! Ha, ha, ha.
Jezus kocha cię i mnie.
This is my friend.
być tak.
Pumpkin seeds.
Może w wersji Mansona. Oj, siekiera mnie się... Oj, łopata skończyła.
Dobrze. Dobra, to ja posadzę te pumpkiny i...
A skąd mamy pumpkiny?
A nie wiem, seedsy jakieś były. Me- Manson.
A skąd? A, bo ty byłeś w tym, w tych całych śmiesznych, tych takich, no, jaskiniach.
Tak, właśnie tam byłem. Dobra, no to w takim razie ja już się w takim razie pożegnam.
I to bez nas. O.
No nie będę tutaj klepał godzinnego odcinka, kuźwa. Także co?
To wszystko przez Esa. Dlaczego odcinki są krótkie? Bo Esu tak powiedział.
<laughs> Mam tutaj wielką, wielką tą siłę wykonawczą.
No a co? Ja ci powiedziałam? Tak, bo Esu jest tak naprawdę naszym wielkim mentorem i w ogóle...
Jestem ojcem tych kurczaków, więc ja tutaj mówię o minutach.
Nie, miałeś być ojcem najnowszej religii, ale jak chcesz być ojcem kurczaków, no to proszę cię bardzo.
Dzięki. Dzięki za przyzwolenie.
Proszę, tato.
P C O.
Nie, nie możesz być moim tatą, ja nie jestem kurczakiem.
Okej. A ty, Maćku, kim jesteś? Jaka jest twoja historia w tej patologii łącznej?
A woda mnie zalewa.
Um, ja jestem osierdziem strachu.
Sierdzie strachu. Chyba nasienie strachu.
Łód strachu.
Nasieniem to akurat po dwudziestej trzeciej, ale tak generalnie to osierdziem strachu.
Na T V N Turbo. Wow, czemu ta woda płynie stąd?
Na T V N Turbo.
Bo, bo to ja tu urzęduję.
Na T V N Turbo, bo z nas Turbo ekipa!
Ale świetna ekipa. Bez sensu ta zjeżdżalnia wodna. Niepotrzebnie szedłem w górę.
Coś zrobił.
Nie pasuje ci coś w mojej?
No właśnie to nie ja. Wylała się. Ma- Maciek, zahamuj to, tama.
Maciek, to twoja klawiatura się spuszcza znowu.
Maciek, jeszcze jest czas. Dobrze. Dobrze, udało nam się.
Wjeżdżamy!
Udało nam się.
Boże, nie chcę wiedzieć, co tam robicie tak Bogiem naprawdę. Dlaczego tu jeszcze ta woda się, się leje?
Ta animacja. Dobra, to ja się już żegnam. Trzymajcie się i pa pa.
Na razie!
Hej.